Kampania Twoje światła, nasze bezpieczeństwo polega na tym, że chcemy zwrócić uwagę na zagrożenia, jakie wynikają ze złego stanu oświetlenia, szczególnie teraz, kiedy zmrok zapada wcześniej i więcej podróżujemy bez światła słonecznego. Okazuje się, że dziewięćdziesiąt osiem procent kierowców narzeka na to, że są oślepiani na drodze, a czterdzieści procent kierowców mówi, że światła ma za słabe, więc problem jest dosyć istotny.
Stan techniczny pojazdów jest kwestią bardzo istotną, szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Te światła gwarantują bezpieczeństwo nie tylko nam za kierownicą tego pojazdu, ale także innym, w tym pieszym. Niestety jest z tym duży problem i bardzo wielu kierowców doświadcza przede wszystkim oślepiania przez inne pojazdy, dlatego akcja Twoje światła, nasze bezpieczeństwo ma przypomnieć o tym bardzo ważnym aspekcie, a przy okazji jest okazją do darmowej kontroli. Prawie tysiąc pięćset miejsc wyznaczonych do tego, żebyśmy mogli pomóc w prawidłowym ustawieniu oświetlenia.
W ramach kampanii zapraszamy w wybrane soboty października, listopada i grudnia na wybrane stacje kontroli pojazdów, gdzie można bezpłatnie sprawdzić stan oświetlenia pojazdów. Partnerzy, Policja, Biuro Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji, Instytut Transportu Samochodowego na swoich stronach podają wykaz stacji kontroli pojazdów, które można odwiedzić. Zapraszamy również do naszej stacji kontroli pojazdów w Warszawie na ulicy Jagiellońskiej osiemdziesiąt, gdzie można i po wcześniejszym umówieniu, i w wybrane soboty zbadać oświetlenie i przekonać się, czy jesteśmy bezpieczni na drodze.
Około stu czterdziestu tysięcy interwencji w tym roku dotyczyło nieprawidłowego stanu technicznego pojazdów w Polsce kontrolowanych przez policjantów. Pozostałe te nieprawidłowości są wykrywane również w stacjach kontroli pojazdów, dlatego też ta akcja ma na cel przypomnienie o tym własnym właśnie fakcie. Natomiast jeżeli chodzi o te nieprawidłowości, są one bardzo różne. Od źródeł światła, które po prostu przestają pełnić swoją funkcję, po usterki reflektorów oraz ich nieprawidłowe oświetlenie, a także elementy czasami tuningowe, jak takie folie, które są dostępne w niektórych e, chociażby portalach, a nie spełniają swojej funkcji, a też nie zapewniają bezpieczeństwa ruchu drogowego, po różnego rodzaju naklejki na reflektory. Przypominamy, że jest to wszystko niezgodne z przepisami ruchu drogowego i taki kierowca musi liczyć się z kontrolą policyjną oraz zatrzymaniem dowodu rejestracyjnego. Jeżeli mówimy o samym stanie technicznym pojazdu, tutaj mandat może wynieść nawet do trzech tysięcy złotych i zatrzymany zostanie dowód rejestracyjny. Oczywiście wszystko zależy od konkretnej interwencji i raczej są to mandaty niższej kwoty, natomiast na pewno kierowca musi się liczyć także z dodatkowym badaniem technicznym na stacji kontroli, tak aby ten pojazd wrócić mógł do funkcjonowania w ruchu drogowym.